Drużyna Unii Nowa Sarzyna, gospodarze biało-czerwono-niebieskie stroje, występuje w składzie z numerem pierwszym w bramce Marcin Żuraw, z numerem trzecim kapitan zespołu Marcin Pieruk, z numerem 5 Jerzy Gnidec, z numerem 6 Szymon Wośko, z numerem 7 Krystian Błajda, z numerem 8 Mateusz Iskra, z numerem 10 Artur Łuczak, z numerem 11 Alan Grześkiewicz, z numerem 14 Michał Madej, z numerem 15 Konrad Janciński i z numerem 16 Patryk Wiatr. Trenerem zespołu jest Stanisław Bednarz. Godzina 16:07. Sędzia główny tego spotkania, pan Rafał Sawicki, rozpoczyna mecz. W bramce z numerem 1 Paweł Rogala, z numerem 4 Krzysztof Haliniak, z numerem 17 kapitan zespołu Kamil Błażejowicz, z numerem 3 Mateusz Stelmach, z numerem 5 Łukasz Jabłoński. Pierwsza minuta spotkania i pierwsza bramka dla drużyny Unii Nowa Sarzyna jest strzelcem grający z numerem 10 Artur Łuczak.
Dobra.
W 10. minucie druga bramka dla drużyny gospodarzy Unii Nowa Sarzyna, a jej strzelcem grający z numerem 7 Krystian Błajda. W 17. minucie trzecia bramka dla drużyny Unii Nowa Sarzyna, a jej strzelcem po raz drugi w tym spotkaniu grający z numerem 7 Krystian Błajda. W 25. minucie rzut karny dla drużyny gości. Jego wykonawca grający z numerem 17 Kamil Błażejowicz, który zdobywa pierwszą bramkę dla drużyny Olimpii Pysznica w tym spotkaniu.
W czwartej minucie czwarta bramka dla drużyny Unii Nowa Sarzyna, a jest strzelcem grający z numerem 10 Artur Łuczak. Unia Nowa Sarzyna, Olimpia Pysznica 4-1 po 44 minutach.
No nie, chłopie, Daniel, no. No i akurat było miejsce, bo tam tego właśnie, no Patrycji babcia tam mieszkała, jego mama, nie? No. Bardzo dobrze. No ja, to dziadu. No trochę drogi ten obiekt, no. Drogo trochę, kurwa, ja myślałem, że tam więcej dofinansowania.
Dobra, ej! Pociągnął go, tak jest. Tylko w którą stronę pokazał?
W polu, tak? No tak, na pograniczu.
Uderz z niego.
Do boku, biegnie.
Jest, chodź! No, wycofaj do bienia.
Jest!
Tam jest, wiesz, no.
Uderz!
No, uderz.
No!
Wcześniej tego kurde nie Oj, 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 oj.
Daj przed pole, daj przed pole!
No na drugą, no sam stoi z drugą.
W 86. minucie piąta bramka dla drużyny gospodarzy, a jej strzelcem grający z numerem 10 Artur Łuczak. Jest to jego trzecia bramka w tym spotkaniu. Zakończyło się spotkanie 10. kolejki klasy okręgowej Grupa Stalowa Wola, w którym drużyna Unii Nowa Sarzyna pokonuje Olimpię Pysznicę 4-1. Przepraszam, 5-1. Trzy bramki w tym spotkaniu strzelił grający z numerem 10 Artur Łuczak, dwie bramki również Krystiana Błajdy. Honorową bramkę dla drużyny gości z rzutu karnego zdobył Błażejowicz. W następnej 11. kolejce Unia Nowa Sarzyna wyjeżdża do Zdziar na spotkanie z tamtejszym LZS-em. Spotkanie odbędzie się 3 października w sobotę o godzinie 14. A my już teraz zapraszamy na 12. kolejkę do Nowej Sarzyny i piłkarskie derby. 10 października o godzinie 15 w sobotę Unia Nowa Sarzyna podejmuje Pogoń Leżajsk. Dziękujemy serdecznie trójcy sędziowskiej ze Stalowej Woli za prowadzenie dzisiejszego spotkania, drużynie gości Olimpii Pysznicy za postawę fair play na dzisiejszym boisku. Dziękuję serdecznie Państwu i do zobaczenia za 2 tygodnie.